Ale miałem sen! Śniło mi się, że PatrykowskiS zrebootował animację.
Nad wodą to.
Przecież to niemożliwe. Na pewno by mu się nie chciało. Dobra, jednak cofam. Wstawaj do szkoły, grubaś! Co ty robisz? Ja pierdolę, znowu ta szkoła. Ale mama, ja dzisiaj nie mogę iść, no bo wiesz, trochę mnie tak... Brzuch mnie boli, wiesz. Oczywiście, że cię boli, skoro wczoraj cały dzień siedziałeś na kopie i wpierdzielałeś wszystko, co ci w ręce wpadło. No dobra, to lecimy z Deltarunem, nie? Co ty tam jeszcze robisz? Czekaj, muszę jeszcze wodę w kiblu spłukać. Co jest? Nie możesz się spóźnić do szkoły. Co ty robisz? Na 3, 2, 1 skaczę, okej? Co? 3, 2,
Hey! Shut up!
1. A idź do tej szkoły.
A few inches later.
Idę do budy, bo tak chciało życie.
Siema.
Ej, czemu w naszej szkole jest Twilight Sparkle z My Little Pony?
This shit, I'm out.
Ej, weź iść po kredę, bo się skończyła. A jak się skończyła? Suzy całą zjadła. Przestań wpierdzielać te kredy! Ale mi smakują! Jesteś chora. Kreda ma smak bardzo charakterystyczny, jest sucha, pylista i kredowa z wyraźnym posmakiem ziemnistym i lekko gorzkim. Nie pytałem o to. Dobra, tutaj powinna być ta kreda. Idziesz pierwszy. What? Nie, ja tam nie wejdę!
Ja się boję ciemności.
Jak zastanawiałeś się kiedyś, co jest za tymi drzwiami? Nie. What? Peter Griffin? Co ty tu robisz?
You stupid!
Ej, ej, ten kanał to nie Kebab Games. Dobra, idziesz pierwszy. Czemu ja? Bo tak, idziesz. Nie, ty idziesz.
Zamknij ryj!
Weź jakieś światło zapal, bo tu ciemno jest. Za jasno! Zgaś tą pochodnię! No i teraz jest git. Co się dzieje? No wiesz, ostatnio mi się trochę przytyło, no.
Oh shit, not good.
Gdzie ja jestem? <coughs> Gdzie ja...
Gdzie ja do kurwy jestem?
Nie wiem, ale ja tam idę.
A few inches later.
Witajcie, podróżnicy, co was tutaj sprowadza? Hej, poczekaj chwilę, ty mi kogoś przypominasz. Ty jesteś River Person z Undertale'a.
Zamknij ryj!
Czy opowiedzieć wam historię? Nie, nie. Macie rację, to nie czas na historię, bo musimy uratować świat. Nie możemy sobie po prostu iść. Serio chcesz wracać do szkoły?
Oh, hell no!
No właśnie. Ktoś coś mówił, czy... O kurwa, rzeczywiście! Ale ziomeczki, z tej strony Lancer, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić wheelie.
Umiem skakać na rowerze. Wolę.
Możesz stąd wypierdalać, my tu ratujemy świat. Ale przed czym ten świat ratujecie? No, musimy tą, fontannę zablokować, czy coś tam zrobić? Ja nic nie ratuję.
3 hours later.
Znowu ci się nie udało. Chyba wiem, co robię źle. Mówisz tak od 20 minut, nara. Mówię ci, że widziałem Slendermana. Chciał ode mnie numer karty kredytowej. Suzy, pomożesz nam? Nie. Ale musisz nam pomóc. Nie. No dawaj. No dobra. Serio? Nie. Słuchajcie, musimy nazwać nasz gang. Patrzcie, co mam. Jest! Będziemy srali do wiadra! Patrzcie, kogo przyprowadziłem. To twój pies? No. O kurde, to korony z nieba spadają. Siad! Aport! Ciekawe, czy na mnie zadziała.
क्या तुमने कभी किसी गधे को हंसते
Dobra, ogólnie to mi się nudzi, więc teraz postanowiłam, że dołączę do Lancera i będę tą złą. No właśnie. Tak poza tym to weźcie nam zaprojektujcie jakąś maszynę, która was zniszczy, bo nam się nie chce.
3 hours later.
Gotowe. No i jak to ma niby... Ej, patrzcie, widać stąd mój dom. No jest fontanna. O co w ogóle chodzi z tą fontanną? Czemu fontanna w ogóle? Nie wiem, pytaj tego gościa. Kto to jest? Tobiasz Lis. Ech, no to jesteśmy, co? Słuchajcie, no nie możecie wejść. Czemu?
Bo nie ma dżemu, no dżem jest. Nie ma dżemu.
Ja spadam się, na żegnam, pa. Poważnie więzienie.
2 seconds later.
Za co siedzisz? Oszustwa podatkowe. Aha. A ty? Skamowałam dzieci w Grow a Garden. Dobra, tu nic nie ma. No pięknie, znowu coś.
Haha, jesteście zamknięci, haha, jeżeli rozwiążecie moja zagadkę, to was wypuszczę.
Nie, dzięki. Ej, czemu wy nie jesteście w więzieniu? Jak wam się udało uciec? No, było cięcie i nagle nas nie ma.
Hej, czy to jest jakiś sekretny przeciwnik? No chyba na to wygląda. Dobra, to teraz super animacja przygotowania do walki. O, za gówno!
Za gówno!
Halo, czy ktoś tam jest? Nie ma nikogo w domu. Wypuśćcie mnie! Ale jak? Gdzie znaleźć trzy części klucza, potem je połączyć. Ja nie potrzebuję żadnych kluczy. No dobra, przyznajcie, to było tuf. Dzień dobry, czy jest pan jakimś przeciwnikiem? Co to znowu jest za cyrk? Wszystko idzie zgodnie z moim planem. A teraz możemy się
Pobawić trochę!
Czekaj, co on powiedział? <clears throat> To znaczy... Ale dziś piękny dzień, prawda, synu? Ale jest ciemno. Zamkniesz mordę kiedy... Pora się pożegnać. Stój, bo strzelam! Mama wrócił. No powiada, jak tam było w szkole? Gdzie ja jestem? Na pewno chcesz wiedzieć?
Yes! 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 Yes!
No to obejrzyj odcinek. Jaki odcinek? No ten. Nie nagrywaj mnie! No ogólnie tutaj miała być scena po napisach, ale nie mam kompletnie pomysłu, co do niej dać, więc takowej nie będzie.
Co ty robisz w moim pokoju?
To on gada?